Szalom, bracia i siostry, witamy was z Izraela, tak właśnie.
Szalom, szalom. <laughs> Tada!
Tada, tak wygląda w Izraelu, wiecie, no.
Tak wygląda w Izraelu.
Nie wpuścili nas na pokład, powiedzieli, za ładnie wyglądacie.
W zasadzie. <laughs> Czekaj, poprawię cię.
To za te włosy mnie nie wpuścili.
Czekaj, bo tu się coś zwichrowała ci fryzura.
Zwichrowała. O, o dobra.
No.
Kochani, jesteśmy. <laughs> Byliście tu kiedyś już w tym pokoju. My też.
Garderoba tu była, prawda?
Garderoba to była dla tych, co byli na tysięcznym, tak.
Pamiętajcie.
Dobra, słuchajcie, myśmy nagrywamy to w sobotę przed wyjazdem, bo skoro stwierdziliśmy, że już jedziemy prosto w nocy na lotnisko, to, to nagrywamy, żeby już było na poniedziałek, bo nie wiadomo, co tam będzie. A w stwierdziliśmy, że chyba tam chcemy sobie zrobić rekolekcję i, i nas nie będzie.
I nas nie będzie.
I nie bierzemy laptopa, żeby naprawdę zająć się no po prostu przeżywaniem tego czasu z Bogiem. Tak?
A potem wam opowiem, jak było i pokażemy.
A potem wam opowiem, jak było. Więc tydzień przerwy. Prośba, żebyście przez ten tydzień wy codziennie rozważali Słowo Boże. I wy rozważajcie, że jak my wrócimy, już od wtorku będziemy przyszłego, jak Bóg pozwoli oczywiście, to wtedy zaczniemy rozważać razem. Słuchajcie, dzisiaj z Księgi Rodzaju, czwarty rozdział. No, posłuchajmy.
Adam zbliżył się do swojej żony Ewy, a ona poczęła i urodziła Kaina i rzekła: otrzymałam mężczyznę od Pana. A potem urodziła jeszcze Abla, jego brata. Abel był pasterzem trzód, a Kain uprawiał rolę. Gdy po jakimś czasie Kain składał Panu w ofierze płody roli i również Abel składał pierwociny z drobnego bydła i z jeszcze i z jego tłuszczu, Pan wejrzał na Abla i na jego ofiarę. Na Kaina zaś i na jego ofiarę nie chciał patrzeć. Smuciło to Kaina bardzo i chodził z ponurą twarzą. Pan zapytał Kaina: dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Kain zwrócił się do swego brata Abla. Chodźmy na pole. A gdy byli na polu, Kain rzucił się na swego brata Abla i zabił go. Wtedy Bóg zapytał Kaina: gdzie jest brat twój Abel? On odpowiedział: nie wiem, czyż jestem stróżem brata mego? Rzekł Bóg: cóż uczyniłaś? Krew brata twego głośno woła ku mnie z ziemi. Bądź więc teraz przeklęty na tej roli, która rozwarła swą paszczę, aby wchłonąć krew brata twego przelaną przez ciebie. Gdy rolę ty będziesz uprawiał, nie da ci już ona więcej plonu.
Tułaczem i zbiegiem będziesz na ziemi. Kain rzekł do Pana: zbyt wielka jest kara moja, abym mógł ją znieść, skoro mnie teraz wypędzasz z tej roli i mam się ukrywać przed tobą i być tułaczem i zbiegiem na ziemi. Każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić. Ale Pan mu powiedział: o nie, ktokolwiek by zabił Kaina, siedmiokrotnej pomsty doświadczy. Dał też Pan znamię Kainowi, gdyż go nie zabił nikt, aby go nie zabił nikt, kto go spotka. Adam raz jeszcze zbliżył się do swojej żony i ta urodziła mu syna, któremu dała imię Set. Gdyż, jak mówiła, dał mi Bóg innego potomka w zamian za Abla, którego zabił Kain. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, pierwsza rzecz, która z tego wynika, to już końcówka, co to, bo potem zapomnę, przeoczę to, że Bóg przez to, że daje człowiekowi wolną wolę, no to, to także może nastąpić śmierć. Człowiek może zabić człowieka, tak? No, no to jest właśnie ten element wolnej woli. Mimo że Abel podobał się Bogu, jego ofiara podobała się Bogu, to, to Kain go zabija. I tu mamy, zobaczcie, na początku i na końcu tego, że Adam zbliżył się do Ewy i na końcu Adam zbliżył się do Ewy. I poczęła, żeby no Bóg jej dał w zamian, czyli Bóg mówi, okej, Kain zrobił źle, ale ja chcę znowu, żebyś miała pociechę ze swojego syna. No i tak się pojawia Set, nie? Często też słyszymy o ludziach, którzy w różny sposób stracili dziecko, że często Bóg tak robi, że, że, że daje kolejne, nie? Bo te różne diabelskie pomysły są na to, żeby człowieka się pozbyć na ziemi, ale Bóg tego nie chce, tylko że no, jest wolny wybór. Kogoś innego serce może być zepsute i lub może zdarzyć się jakiś wypadek, ktoś może zginąć. I teraz, kochani, to co, bo to, co jest pewnie też pytaniem wielu osób, bo często się kiedyś ja nad tym jako młody chłopak zastanawiałem. I tutaj jakby wydawało mi się wprost, że w tej opowieści nie ma wytłumaczenia, dlaczego ofiara Abla podobała się Bogu, a dlaczego ofiara Kaina nie podobała się Bogu. No i gdzieś tam ludzie w różny sposób próbują interpretować, ale chyba najlepsza interpretacja, jaką ja usłyszałem, to jest taka, zauważcie, to jest taki malutki szczególik, nie? Eee, gdy po jakimś czasie Kain składał Panu w ofierze płody roli, również Abel składał pierwociny z drobnego bydła i jego tłuszczu. Pan wejrzał na Abla i na jego ofiarę, a na Kaina zaś jego ofiarę nie chciał patrzeć. Więc mamy dwie rzeczy. Abel zajmuje się bydłem, czyli można by powiedzieć, że jest hodowcą bydła. Kain jest tym, który uprawia rolę, czyli można powiedzieć rolnikiem. No i jeden zawód jest dobry, i drugi zawód jest dobry. Jeden ma pracę i coś zyskuje, drugi ma pracę i coś zyskuje.
Ale jest tutaj jedno słówko, które robi różnicę między tymi dwoma ofiarami. Jest powiedziane jeszcze raz, po jakimś czasie Kain składał Panu w ofierze płody roli. Nie jest powiedziane, jakie płody roli. Płody roli, czyli to, co się urodziło, tak? To, co, to, co z tej roli wyszło. Abel składał pierwociny z drobnego bydła i z jego tłuszczu. Pierwociny to znaczy pierwsze, co mi przyszło. Czyli tak jest, tak, ten zwyczaj pewnie znacie w Izraelu wśród Żydów, że pierworodnego syna składa się w ofierze Bogu. Niech on służy Bogu, niech będzie na służbę Bogu, czy tak jak jest z Samuelem, nie? Czy, czy, czy Samsonem, czy no z Jezusem. <clears throat> Pierworodne dziecko składam na ofiarę Bogu. Pierworodne, czyli pierwsze się urodziło. I teraz chodzi o to, że prawdopodobnie chodzi o to, że, że Abel daje pierwociny z tego, czyli nie mówi pierwsze biorę sobie, żeby zaspokoić głód, a następne dam Boże Tobie, bo Ty i tak głodny nie jesteś, tylko on pierwsze daje Bogu, a czeka na następne dla siebie. Nie? Czeka na następne dla siebie. To jest okazanie takiego wielkiego szacunku Bogu. Nie? I teraz mamy Kaina, który, no jest napisane, dał Bogu w ofierze, ale my nie wiemy, czy, czy dał z tego, co jest najważniejsze. O co tu chodzi? No chodzi o to, że dla jednego i drugiego, dla Abla Bóg jest bardzo ważny, albo i najważniejszy, bo mu daje pierwsze. Dla Kaina prawdopodobnie Bóg nie jest najważniejszy, tylko składa, żeby sobie jakoś tamto bóstwo udobruchać, tak? Żeby <laughs> nie mieć przerąbane, bo może usłyszał, że trzeba tak robić, nie? I teraz jest podobnie u nas, nie? Że jak, jak Jezus mówi, że miarą utrzęsioną, miarą utrzęsioną wam oddadzą, nie? Czyli Bóg widzi serce, Bóg zna serce, Bóg wie, z czego ty dajesz. Czy dajesz tak, bo trzeba dać, czy z głębi serca chcesz w ten sposób oddać cześć Bogu. I na przykład no, my mamy ten prosty zwyczaj w domu dziesięciny, którą pewnie słyszeliście o niej. To chodzi o to, żeby od razu, jak jakieś pieniądze wpłyną, to żeby dziesięć procent z tych pieniędzy od razu przekazać na. No na co? No to już tam w zależności od tego, jak to rozeznamy w relacji z Panem Bogiem. Ale żeby od razu te pieniądze poszły pierw Boże sprawy, a nasze sprawy jakoś tak, nie? No Bóg nas tego uczy, żeby w taki sposób funkcjonować.
Mhm.
To to jest ta pierwsza rzecz, którą chcę się z wami podzielić. A druga rzecz to mm, zobaczcie, co robi grzech. No zawsze na to uwagę zwracam, bo Bóg nie bierze na przykład pejczyk i bije Kaina za zabicie Abla, tylko yy, Pan zapytał Kaina. Że wcześniej zdanie jest, że smuciło to Kaina, że nie przyjął tej ofiary, chodził z ponurą twarzą. Pan zapytał Kaina, dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Czyli już widzimy, że Bóg nie chce smutku i ponurości. To nie jest Boży zamiar, który jak patrzymy na całą Biblię dalej, ona to potwierdza. Dlaczego? Przecież gdybyś teraz odpowiada mu Bóg od razu po tym pytaniu. Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeśli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. No i kochani, przyjrzyjcie się jakiemuś ostatniemu grzechowi swojemu. Czy w języku, czy w myśleniu, czy, czy w czynie, czy no w czymkolwiek. Co on powoduje na twoich ustach? Co on powoduje na twojej twarzy? Oczywiście grać można zawsze, ale co powoduje grzech? No grzech powoduje smutek, grzech powoduje oddalenie. Gdy jedno z nas chodzi w grzechu, to my jesteśmy, zaczynamy być od siebie daleko, nie? Że, że zaczynamy się po prostu oddalać. No w małżeństwie to łatwo, łatwo jest zobaczyć, nie? I ten grzech może być przeróżny. To może być mój bunt, to może być moja niezgoda, to może być, to może być cokolwiek, no każdy grzech, nie? Bóg tu nie mówi, jaki rodzaj grzechu. No wiadomo, że tu był straszny grzech, bo on zabił swojego brata, zabił człowieka, w ogóle odebrał komuś życie, nie? Ale, ale to jest obojętne, bo to może być tylko w myślach grzech. Chodzi o to, że, że grzech sprowadza na nas smutek. I teraz może być grzech mój sprowadza na mnie, ale też cudzy grzech może mnie zasmucać. Myślę, że tego wielokrotnie doświadczyliście. Więc jakby z prostego rachunku wychodzi, warto nie grzeszyć, no bo to ja nie będę smutny i nie będę zasmucał innych. Warto nie grzeszyć, warto chodzić w świętości, nie? No dlatego, bracia i siostry, yy, no chciałbym tutaj zachęcić, tak, do tego, do, do tego życia w świętości, żeby po prostu nie chcieć grzeszyć. No i tu tyle bym powiedział, bo tu jeszcze jest dużo potem, ale zobaczcie Boga, który go nie zabija za to, a wręcz daje mu znamię, żeby nikt go nie tknął, nie zabił, żeby był nietykalny. Czyli Bóg widzi w nim jakiś może element nawrócenia, czy chce mu dać czas na jego nawrócenie. Ludzie też często trafiają w takim ludzkim rozrachunku do więzienia. Po co? Żeby mieli czas naprawić, przemyśleć swoje błędy i znamy przypadki, że człowiek wychodzi lepszy z więzienia. Oczywiście to nie jest regułą, nie? To tam wiele czynników na to wpływa. No, więc Bóg cię po grzechu nie chce od razu zabić. Bóg chce, żebyś miał czas na nawrócenie, na zmianę życia. No i najlepiej, żeby to jeszcze był czas przejścia od śmierci do świętości, od smutku do radości.
Amen. Zresztą mamy wielu świętych w Kościele, którzy nawet zabili wcześniej, a potem zostali świętymi. Nie twierdzę, że to jest jedyna droga do świętości. Nie musisz kogoś zabijać. Żeby ktoś potem nie powiedział, bo Witek tak powiedział na antidotum. No. I będą mnie wzywać na świadka. No. Nie musisz zabijać, bracie i siostro, ale po grzechu dalej możesz być świętym. Bóg tego chce i widzimy to też, że chce tego dla Kaina. Amen.
Amen. I dzisiaj psalm pięćdziesiąty. Taki tytuł ma ten psalm o prawdziwej, pięćdziesiąty tytuł o prawdziwej czci Boga.
pięćdziesiąty ma tytuł.
I warto się pochylić nad całym psalmem, bo dzisiaj mamy wybiórczo, tak jak jest związane to też z czytaniem, ale naprawdę zachęcam Was do tego, żeby się nad tym psalmem naprawdę pochylić. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. Przemówił Pan, Bóg nad bogami, i wezwał ziemię od wschodu do zachodu słońca. Nie oskarżam Cię za Twoje ofiary, bo Twe całopalenia zawsze są przede mną. Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Zasiadłszy, przemawiasz przeciw bratu, znieważasz syna swej matki. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć. Czy myślisz, że jestem podobny do ciebie? Skarcę ciebie i postawię ci to przed oczy. No i ten psalm bardzo dzisiaj, tak myślę, nas uczy i wychowuje. Ale popatrzcie na refren. Składajcie Bogu dziękczynną ofiarę. I tego Bóg chce od nas, po prostu, żeby składać Bogu dziękczynną ofiarę i, i w taki sposób też właśnie stawać przed Bogiem. Bóg nas widzi. Bóg, Bóg zna nasze serca, zna naszą naturę oczywiście, ale też wzywa nas do takiej pracy i do takiej, to nas ta praca z Bogiem, w Bogu i ze Słowem prowadzi nas, tak jak ja sobie właśnie o tym myślę, do takiej dojrzałości, do takiej dojrzałości chrześcijańskiej, ale też bardzo takiej dojrzałej postawy, też do tego, jak mówił Jezus, niech twoje tak będzie tak, niech twoje nie będzie nie. Żeby żadne fale, o których pisał Jakub, żeby nie miotały nami, ale żeby to było właśnie w nas. I dzisiaj to słowo też nas tak właśnie stawia bardzo mocno, że wymieniasz przykazania, na ustach masz moje przymierze i możesz mówić słowo, i oczywiście ja też je mogę wypowiadać, i, i słowo, i piękne słowa, i pięknie się modlić, i pięknie prowadzić uwielbienie. Ale jeżeli nie będę nienawidzić karności i słowa, słowo, to, co, czego uczy mnie słowo, do czego mnie zaprasza, do nowej postawy, jeżeli ja to odrzucę i będę sobie wyznaczać ścieżki, dokąd ja chcę zmierzać i tam będę iść, no to nie ma nic wspólnego z drogami Bożymi.
Że nie może być takiego faryzeizmu, takiej hipokryzji w nas, że tu mówimy piękne słowa, a za chwilę w jakimś naszym środowisku albo nawet przed sobą i dla siebie nie, nie stajemy właśnie w tej karności i odrzucamy to, co mówi słowo, tylko zgadzamy się, no bo taka jest większość, bo tak świat, bo tak. Nie, dzisiaj naprawdę słowo jest bardzo radykalne i zaprasza nas do takiej radykalności. I, i dalej jest ta taka właśnie taka czystość też nas, naszego języka, tak? Zasiadłszy, przemawiasz przeciw bratu, znieważasz syna swojej matki. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? No nie, niech będzie właśnie w nas to tak, tak, niech będzie w nas prawda, niech będzie w nas światłość, a wszystko, co jest ciemnością, co jest kłamstwem, do czego diabeł chce nas też, yy, gdzie chce nas po prostu wyrzucić z Bożego myślenia i z Bożych dróg, yy, niech będzie też przez nas tak przemyślane i w taki sposób świadomy, no odrzucony. Ja mówię temu nie. Ja mówię temu nie. Ja chcę żyć w prawdzie. Na ustach, w moich myślach i w moim sercu. I nawet jeżeli <laughs> cokolwiek by weszło w moje serce, no to ja decyduję, o czym pisze, mówi pierwsze czytanie, to ja decyduję, co ze mnie wychodzi. Tutaj się w środku w nas dokonuje ta walka, to mielenie. Dlatego nasycanie słowem ułatwia nam podejmowanie decyzji zgodnych właśnie z Bożym sercem i z Bożym myśleniem. Amen.
No i dzisiaj aklamacja Jan czternaście sześć. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Amen.
Czyli drugie zdanie, no Jezus przypomina, nie ma innej drogi do Ojca, do Boga, jak przez Jezusa. To jedyny pośrednik, przypomnienie tego, jedyny pośrednik. A drugie, czyli to, co jest tu pierwsze, Jezus mówi, to ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. Jak chcesz mieć w życiu właściwą drogę, chcesz chodzić w prawdzie i chcesz żyć w pełni życia, Chrystus. Odpowiedź Chrystus. Po prostu nie ma. On jest celem tego wszystkiego. I powiem wam dziś tak w sercu też niosę to, że jak jedziemy tam, no wierzę, że jedziemy, choć jeszcze kart pokładowych nie mamy, bo naszych się nie da z jakiegoś powodu wydrukować, zobaczymy na miejscu. Ale jeżeli jesteśmy tam i mamy tam być, to też wierzę, że Bóg coś tam objawi. Jeżeli mamy nie być, to też po coś mamy nie być, też nam coś objawi. To mamy taką zgodę w sercu i wolność, bo wierzymy, że to, co Bóg przygotował, jest dla nas najlepsze, bo On jest drogą, prawdą i życiem. No i króciutki fragment z Ewangelii z Marka z ósmego rozdziału, tylko trzy wersety, jedenaście do trzynastu. Posłuchajcie.
Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić go na próbę, domagali się od niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Słuchajcie, tu trzeba znowu wrócić do tej prawdy z pierwszego czytania. Bóg zna serce człowieka, tam się nie da nic oszukać.
I ze znakiem, bo teraz wiem, że wielu ludzi to czyta u nas w naszej takiej chrześcijańskiej kulturze, że znaku, że, że złymi ludźmi są ci, którzy proszą Boga, żeby zadziałał. Czyli Boże uzdrów, Boże napraw, Boże podpowiedz. Nie, to jest błędne myślenie. Tu chodzi o inny rodzaj znaku. Tu chodzi o znak ludzi, którzy niezależnie od znaku i tak nie chcą uwierzyć Bogu. Oni tylko mają taką nadzieję, że Jemu ten znak nie wyjdzie i będą mieli dowód na to, że On nie jest tym, kim mówi, że jest. To chodzi tylko o podstęp, albo żeby mieli znowuż prawo o co go oskarżyć, czegoś go skazać. Im w ogóle, absolutnie w ogóle nie chodzi im o, yy, o to, żeby poznać Chrystusa. Czyli im nie chodzi o to, co mamy w czternastym rozdziale dzisiaj, w szóstym wersecie, czyli w aklamacji. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Oni nie chcą przyjąć Jezusa. Więc wszelki znak chcą obrócić przeciwko Niemu. To tak się mówi, jak kogoś aresztują, wszystko, co w tej chwili powiesz, może być użyte przeciwko tobie, więc lepiej siedź cicho. To też było w piosence Michaela, nie, Milesa Davisa jednej, tak, You're under arrest, coś takiego jest. Więc lepiej siedź cicho, bo wszystko, co powiesz, będzie użyte przeciwko tobie. To o takich ludzi chodzi. Bóg chce, bracie i siostry, odpowiadać na znak, na, na prośby, które my mamy. Tylko żeby te prośby były tymi prośbami, przez które my chcemy jeszcze bardziej żyć z Bogiem. I tak naprawdę, tak naprawdę to w ogóle nie potrzeba tych próśb, bo jeśli żyjemy w Jego Słowie, to On tak sam, zanim my wypowiemy, już wie, co nam potrzeba i nam to daje. Im dłużej chodzę z Bogiem, tym bardziej to widzę, że On wyprzedza nawet moje myśli, moje pomysły, moje pragnienia i moje marzenia. On wyprzedza. Po ludzku my jako ludzie nie umiemy się tak obdarowywać, a Bóg mnie ciągle zaskakuje i wierzę, że Ciebie też by zaskakiwał. Ale wróć do tego, co mówiła Sylwia. No przede wszystkim słowo, trwaj w słowie, żyj słowem, poznawaj słowo, bo Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Amen, alleluja.
Chwała Tobie, Panie.
Panie, bądź uwielbiony i bądź wywyższony, Ty, który jesteś Panem i Zbawcą.
Uwielbiamy Cię, Ty, który jesteś, jesteś, który jesteś, bądź uwielbiony.
Wszelka chwała Tobie, wszelka chwała i cześć.
To Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Bogiem jedynym.
Wywyższam Cię, Jezu, wywyższam Cię.
I nie ma innego.
Bądź błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony, Panie.
W Tobie jest życie, w Tobie jest tchnienie życia. Ty, Jezu Chryste, jesteś drogą, jesteś prawdą i życiem.
Duchu Święty, przenikaj nas teraz swoim światłem i swoją miłością.
I Duchu Święty, prowadź nas według pouczeń, Bożych pouczeń, według tego dzisiejszego słowa, abyśmy stawali w prawdzie, abyśmy żyli w prawdzie, abyśmy jeszcze głębiej poznawali prawdę
Swoim światłem i swoją miłością. Bądź błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Tobie, Jezu, chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu.
Niech ta prawda nas wyzwala, Panie, prawda.
O naszym Panu i Zbawicielu, ale też i o sobie.
Spraw, żeby te wszystkie miejsca, gdzie dziś jeszcze króluje kłamstwo w nas, Panie, będą, Panie, obnażone, abyśmy, Panie, mogli tak Kain mieć czas na swoje nawrócenie, Panie, abyśmy mogli rzeczywiście zobaczyć, popełniałem błąd, szedłem w złą stronę, źle myślałem, źle czyniłem, złe decyzje podejmowałem.
O tak, niech Panie tam zajaśnieje Chrystus. Tam
Panie, my chcemy Ciebie. Ja, Panie, z tego miejsca ogłaszam, że jeszcze bardziej pragnę Ciebie, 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 jedynego Pana, jedyną drogę, jedyne zbawienie, jedyne życie.
jest.
Jezu, Tobie wszelka chwała i wszelka cześć. Amen. I my teraz, kochani, też wyjmiemy ręce w kierunku do Was.
Amen, amen.
Będziemy się też modlić o to teraz, o namaszczenie, żeby Duch Święty przenikał te sfery, które potrzebujecie.
Duchu Święty,
Duch Święty wie, jakie potrzebujecie.
Święty, Święty.
I te wszystkie sprawy zapisane na dole. Duchu Święty, uwalniaj teraz swoją moc.
Duchu Święty, rozlewaj się.
W imię Jezusa Chrystusa. O tak, Panie.
Przenikaj, przesiąkaj swoją obecnością te wszystkie miejsca.
Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc dla naszych braci i sióstr.
Duchu Święty, Duchu Boży, tak jak unosiłeś się nad wodami, tak Duchu Święty, bądź teraz właśnie tam, w tych wszystkich miejscach, by zostały uwolnione do nowego życia w Tobie, do nowej jakości.
Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. I Panie, przez wiarę uwalniamy Twoją moc w życiu naszych braci i naszych sióstr. Tobie wszelka chwała i cześć.
Chwała Ci, chwała Tobie, Panie.
Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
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 No i kochani, my Was prosimy w tym tygodniu o modlitwę za nas, o Wasze wierne czytanie, a my będziemy starali się przeżyć swoje rekolekcje tam właśnie w Ziemi Świętej, aby napełnić się i być dla Was jeszcze bardziej.
Tak.
Amen, alleluja. Z Bogiem.
Amen.
Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.